Kazał celować w głowę i klatkę piersiową, tak aby mieć pewność, że ofiara nie przeżyje napaści. Uznawany jest za jednego z najbardziej brutalnych morderców polskiej historii, który kierował zorganizowaną grupą przestępczą tak zwanych kantorowców. Mowa tu o Tadeuszu Grzesiku, który podczas swojej działalności pozbawił życia co najmniej 18 osób. Jednak według Centralnego Biura Śledczego i Policji Kryminalnej liczba zabójstw mogła sięgać aż 40. Witajcie na kanale Zbrodnia Niedoskonała. Nazywam się Daniel i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o plantatorze truskawek, który został seryjnym mordercą. Tadeusz Grzesik urodził się 24 marca 1960 roku w małej świętokrzyskiej wsi Woli Jachowej. Jego rodzice prowadzili gospodarstwo rolne, angażując w to czwórkę swoich dzieci, w tym i Tadeusza. Młody chłopak uczęszczał do szkoły zawodowej, po której ukończeniu miał zostać monterem. Jednak z nauką nie było mu po drodze i dość szybko zrezygnował z niej na poczet pracy fizycznej. Początkowo pracował jako cieśla budowlany w kopalniach Makoszowy i Wujek. Następnie w kombinacie budowlanym w Katowicach. Po kilku latach zakochał się i przeprowadził do Radlina, gdzie założył rodzinę i doczekał się dwójki dzieci. Zrezygnował z dotychczasowej pracy i został plantatorem truskawek. Z pozoru wiódł spokojne życie, jednak to, co robił, nie miało nic wspólnego ze spokojem. Podczas gdy wszyscy wokoło, w tym jego najbliżsi, byli przekonani, że utrzymują się z plantacji truskawek, od której notabene wziął się jego późniejszy pseudonim, Truskawa, Tadeusz Grzesik zbierał coraz większe sumy z rozbojów i napaści. Mężczyzna już w latach 90. rozpoczął swoją krwawą działalność, która trwała aż do 2007 roku.
Kiedy to został aresztowany i oskarżony o szereg zabójstw. W 1991 roku na jednym z parkingów w Cedynie miało miejsce potrójne zabójstwo, które po czasie zostało przypisane killerowi, bo tak brzmiało jego drugie przezwisko, na które pracował latami. Ofiarami byli obywatele Ukrainy, małżeństwo i ich znajomy. Cała trójka została postrzelona w głowę, jednak kobieta oprócz tego tuż przed śmiercią została jeszcze brutalnie zgwałcona. Następnie samochód, którym poruszały się ofiary, spalono. Pomimo zabezpieczenia śladów biologicznych dwóch sprawców, sprawa została umorzona w 1993 roku. Dopiero 8 lat później śledztwo zostało wznowione wraz z nowymi podejrzeniami na udział w morderstwie członków śląskiego gangu Janusza T., pseudonim Krakowiak. Pojawiły się wówczas zeznania niejakiego Jacka P., który w 1991 roku przerabiał broń wykorzystaną w egzekucji. Mężczyzna wskazał Grzesika. Dodatkowo materiał genetyczny pobrany od Tadeusza po zatrzymaniu w 2007 roku pozwolił powiązać go z wydarzeniami z września 1991 roku. Udało się również ustalić drugiego mordercę, którym był Stanisław T., pseudonim Szangala. Mężczyzna jednak nie doczekał się wyroku za zabójstwo i zgwałcenie kobiety, gdyż w 2011 roku powiesił się w swojej celi w areszcie śledczym w Piotrkowie Trybunalskim. Zaledwie miesiąc od parkingowej zbrodni w Cedzynie 16 października 1991 roku na jednym z osiedli w Stalowej Woli zastrzelony został niejaki Zenon P., właściciel kantoru. Również w tym przypadku użyta została ta sama przerobiona broń Grzesika, którą wykorzystał podczas egzekucji trójki Ukraińców. Kolejne zabójstwo miało miejsce kilka miesięcy później w miejscowości Machowa na Podkarpaciu. Ofiarą był mężczyzna handlujący walutami, który, jak się okazało, powiązany był z killerem.
Była to ostatnia zbrodnia do 1997 roku, którą śledczy byli w stanie przypisać Grzesikowi. Tego właśnie roku, w sierpniu, w rodzinnej miejscowości Truskawy został zamordowany Czesław T., który najprawdopodobniej miał spory dług u oprawcy, co rozpoczęło kolejną falę zabójstw. Rok później, w sierpniową noc, zastrzelono dwóch mieszkańców Radlina, czyli miejscowości, w której mieszkał i uprawiał truskawki Grzesik. Byli to Łukasz S., pseudonim Murzyn, oraz Mariusz J., pseudonim Gruby. Jaki był tym razem powód zabójstwa? Najprawdopodobniej konflikt ofiar z Szangalą, który współpracował wtedy z killerem. Co ciekawe, egzekucja odbyła się w tym samym miejscu, co pierwsza zbrodnia przypisana mężczyznom. 2 tygodnie później, w nocy z 18 na 19 lipca 1998 roku, przy szosie w Skoczerzycach miało miejsce kolejne brutalne morderstwo 17-letniego Romana K. Koledzy nastolatka z kolei zostali dotkliwie pobici, przez co trafili do szpitala. Przyczyną tego morderstwa było zachowanie Romana, który zgodnie z zeznaniami morderców źle odezwał się do partnerki jednego z napastników, Adama K. Pijany mężczyzna wraz z Grzesikiem postanowili dać 17-latkowi nauczkę, bijąc go drewnianymi kijami tak długo, aż byli pewni, że młody chłopak nie żyje. Jak później zeznali, gdyby samo bicie nie przyniosło zamierzonego efektu, mieli przygotowaną broń. Ciało porzucili kawałek dalej od miejsca zbrodni. Do 30 kwietnia 1999 roku zapanował względny spokój. Wtedy to w Niestachowie zastrzelony został kierowca lokalnej firmy budowlanej, Andrzej K. Jak się później okazało, celem morderstwa było zastraszenie konkurencyjnej firmy, gdyż w tym czasie Grzesik również działał w tej branży. Zaledwie 2 miesiące później znaleziono ciało Krystyny M., pracownicy tej samej firmy co kierowca. Co więcej, w sierpniu tego samego roku podpalona została siedziba przedsiębiorstwa, a straty wyceniono wówczas na co najmniej 200 tysięcy złotych.
Grzesik w końcu przestał sam mordować i stanął na czele gangu, nazwanego później przez media gangiem kantorowców, gdyż ofiarami gangsterów byli właściciele i pracownicy kantorów, szczególnie ci z południowej Polski. Działania gangu były schematyczne i bardzo dobrze zaplanowane. Ofiary atakowane były w późnych godzinach wieczornych, po zmroku, najczęściej podczas brzydkiej pogody, kiedy występowały opady deszczu czy też śniegu. Sam killer typował ofiary i obserwował ich zachowania, aby jak najlepiej przygotować do ataku swój gang. Wybierał również najdogodniejsze miejsce i czas na egzekucję, której dokonywali Wojciech W., pseudonim Młody i Jacek P. Gang dysponował pistoletami maszynowymi i samopowtarzalnymi, a także krótkofalówkami, których Grzesik używał do wydawania poleceń. Mimo że założeniem gangsterów było zawsze zabójstwo ofiary, Grzesik i tak opracowywał co najmniej dwie różne drogi ucieczki z miejsca zdarzenia, gdyby jednak coś się nie powiodło zgodnie z jego planem. Tak jak wcześniej wspomniałem, celem gangu zawsze było zabójstwo ofiary. Dlaczego? Ponieważ wychodzili z założenia, że lepiej najpierw zabić, eliminując w ten sposób pokrzywdzonych jako ewentualnych świadków, a dopiero potem sprawdzać łup. Sposób, w jaki działał gang kantorowców, został uznany przez śledczych jako okoliczności obciążające, gdyż, jak twierdzili, do skutecznej kradzieży pieniędzy wystarczyłoby zastraszenie, w najgorszym wypadku pobicie lub postrzelenie, ale na pewno nie było potrzebne zabójstwo. Śledczy oceniali napady jako perfekcyjne, do tego stopnia, że początkowo podejrzewano o udział w nich byłych wojskowych, a nawet agentów służb specjalnych. Bandyci zjawiali się na miejscu zbrodni zaledwie na kilka sekund, podczas których celnie oddawali strzały, zgarniali pieniądze i znikali. W dodatku strzały te były bardzo celne. Jeden z gangsterów, biegnąc, oddał ich 8, z czego aż 5 trafiło cel.
Grudzień 2005 rok. Ta data przyniosła kolejną ofiarę gangu, właściciela kantoru w Kraśniku. A zaledwie miesiąc później na celowniku mieli kolejnego przedsiębiorcę. Tym razem z Sosnowca, który jednak uszedł z życiem i przeżył napad. Niecały rok później, 16 listopada 2006 roku, grupa przestępcza pod kierownictwem Grzesika dokonała ich jednego z najkrwawszych napadów. Sytuacja miała miejsce w Ostrowie, gdzie z pistoletu maszynowego zastrzelili właściciela kantoru Antoniego B. i postrzelili jego dwóch pracowników, z których jeden zmarł w szpitalu wskutek zbyt dużych obrażeń. Niedługo później miejsce miał kolejny napad w Przeworsku. Gang kantorowców pozbawił życia Zygmunta G. i jego partnerkę Marię P. Nie był to jednak koniec ich działalności i już w styczniu 2007 roku napadli na kantor w Dębicy. Jednak przez zacięcie się broni właściciel punktu przeżył atak. Niepowodzenie nie zdemotywowało gangsterów i w tym samym miesiącu dokonali kolejnych zabójstw w Tarnowie i w Piotrkowie Trybunalskim. Tak naprawdę przełomowym momentem okazał się być luty 2007 roku, kiedy to w Myślenicach zaatakowali właściciela kantoru Stanisława P. i jego syna Łukasza P. bezpośrednio przed ich domem, kiedy mężczyźni wracali z gotówką z kantoru. W momencie, kiedy Łukasz P. wysiadł z samochodu, pojawili się zamaskowani sprawcy. Postrzelili go w brzuch i w głowę. Stanisław P. nie zdążył zareagować. Został zabity strzałami w głowę, kiedy siedział jeszcze w samochodzie. Po tej zbrodni w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Krakowie powstała specjalna grupa pościgowa, która biorąc pod uwagę sposób działania przestępców, przygotowała mapę dotychczasowych napadów i portrety pamięciowe podejrzanych. Udało się też odnaleźć pistolet maszynowy Skorpion i ustalić osoby, które z niego korzystały. Ostatnią był jeden z członków gangu kantorowców.
W marcu tego samego roku zatrzymani zostali Tadeusz G., Wojciech W. i Jacek P. Żaden z nich oczywiście nie przyznał się do winy. Proces ruszył dopiero w 2009 roku, a mężczyzn oskarżono o zabójstwa w Kraśniku, Myślenicach, Piotrkowie Trybunalskim i o usiłowanie zabójstw w Sosnowcu oraz w Piotrkowie. Po roku wyroki dożywotniego pozbawienia wolności usłyszeli Tadeusz G. i Wojciech W. Z kolei Jacek P., pomimo faktu, że to on niejednokrotnie był bezpośrednim wykonawcą egzekucji, został skazany na 15 lat więzienia. Na jego wyrok wpłynęły okoliczności łagodzące. Jacek P. przyznał się do winy, wyraził skruchę i przeprosił za swoje czyny, a ponadto składał obszerne wyjaśnienia i współpracował z organami ścigania. Jak mówił śledczym, nie był w stanie żyć ze świadomością ciążących na nim przestępstw, powołując się również na wartości religijne. Jego podejście było bardzo emocjonalne. Podczas wizji lokalnej jednego z zabójstw płakał i prosił o możliwość nakreślenia wydarzeń w samochodzie, gdyż nie był w stanie dłużej stać w miejscu, w którym wcześniej zamordował człowieka. W 2013 roku zapadł prawomocny wyrok w sprawie potrójnego zabójstwa obywateli Ukrainy na parkingu w Cedzynie z 1991 roku. Tadeusz Grzesik został skazany na 25 lat więzienia. Jednak śledczym wciąż brakowało wszystkich dowodów w sprawie gangu kantorowców. Dopiero w 2016 roku jeden z członków grupy ujawnił miejsce ukrycia broni, której gangsterzy użyli do zabójstwa Stanisława i Łukasza P. w 2007 roku. Przez jego zeznanie zatrzymano 5 osób, a 3 z nich tymczasowo aresztowano. Co ciekawe, z przestępcami powiązano wówczas jednego z funkcjonariuszy Podkarpackiego Zarządu Centralnego Biura Śledczego, CBŚ. Wskazywały na to bilingi, z których wynikało, że gangsterzy przed napadami i po nich kontaktowali się z policjantem. Oprócz dyscyplinarnego zwolnienia ze służby nie usłyszał zarzutów karnych.
Ostatecznie w grudniu 2016 roku Sąd Apelacyjny w Krakowie prawomocnie utrzymał wyroki dożywotniego więzienia dla Tadeusza G. i Wojciecha W. W związku z przyznaniem się do winy Wojciecha W. zmniejszono okres warunkowego przedterminowego zwolnienia z 30 do 25 lat. Po kilku miesiącach, w kwietniu 2017 roku, usłyszeli zarzuty kolejnych 5 zabójstw, m.in. z Ostrowa, Tarnowa, Przeworska i usiłowania zabójstwa z Dębicy. Pierwsza część procesu ruszyła 6 marca 2018 roku, gdzie na ławie oskarżonych zasiadło 14 osób. Druga, po akcie oskarżenia z czerwca 2018 roku, obejmującym 7 osób, rozpoczęła się 17 października. Zarzuty dotyczyły m.in. zabójstw z Ostrowa, Przeworska, Tarnowa i usiłowania zabójstwa z Dębicy, ale także innych przestępstw. Mowa choćby o 3 rozbojach dokonanych z użyciem kija baseballowego w hurtowniach spożywczych i monopolowych, z których skradziono gotówkę oraz towary, w tym papierosy i alkohol, o łącznej wartości ponad 1 miliona złotych. Głównymi oskarżonymi byli Tadeusz G. i Wojciech W., który jako jedyny przyznał się do zarzucanych mu czynów. Dlatego na czas jego wyjaśnień wyłączono jawność postępowania. Częściowo do zarzutów przyznał się inny z oskarżonych, Mirosław T., brat nieżyjącego już wówczas współsprawcy zabójstw dokonywanych przez Tadeusza G. w latach 90., Stanisława T., pseudonim Szangala. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że grupę kantorowców pokazano w 13. odcinku trzeciej serii serialu Pitbull w reżyserii Patryka Vegi. Obszerne reportaże na temat tego gangu emitowały natomiast programy Uwaga i Superwizjer telewizji TVN. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia w następnym odcinku.